Jaki ostatni posiłek zamówiłeś na celi śmierci, który uratował ci życie? Zawsze wyobrażałem sobie, jaki smak ma homar. Słodki, maślany, bogaty. Taki posiłek, jaki widzi się w filmach, kiedy ludzie świętują coś ważnego. Dorastałem w Topeka. Mój tata pracował w budownictwie. Mama sprzątała domy. Jedliśmy makaron z mięsem z puszki i warzywa konserwowe. Homar był czymś, co bogaci ludzie jedli w telewizji. Kiedy strażnik wręczył mi formularz z prośbą o ostatni posiłek, gapiłem się na niego przez godzinę. Jeśli miałem jeden ostatni posiłek na ziemi, chciałem to, o czym zastanawiałem się przez 28 lat. Napisałem: homar z Maine, z roztopionym masłem, pieczone szparagi, czosnkowy chleb i kola. Strażnik wziął formularz i przeczytał go. Idziesz na całość, co? Nigdy go nie jadłem. Homara? Nigdy. Dorastałem zbyt biedny, a byłem tutaj. Skinął głową. Egzekucja w piątek o 18. Kuchnia będzie miała to gotowe na 16. 2 dni czekania na posiłek, o którym marzyłem przez całe życie. W środę w nocy nie mogłem spać. Ciągle wyobrażałem sobie, jak to ugotują. Wrząca woda, homar wrzucany do środka. Ile czasu zajmuje, zanim zrobi się czerwony? W czwartkowy poranek zadzwonił mój adwokat, Marek. Gubernator odmówił ułaskawienia. Spodziewałem się tego. Okej, przepraszam. Próbowałem wszystkiego. Wiem, była przerwa. Dowody były zbyt mocne. Ty w restauracji, kłótnie, polisa ubezpieczeniowa. Ja tego nie zrobiłem. Wierzę ci. Ale ława przysięgłych nie uwierzyła. Alicja poszła do łazienki, a ktoś włożył krewetki do jej makaronu. Wróciła, zjadła to i umarła przy naszym stoliku 20 minut później. Ciężka alergia na skorupiaki, o której wszyscy wiedzieli. Prokuratura powiedziała, że zrobiłem to, kiedy nie patrzyła. Zły chłopak, beneficjent ubezpieczenia, okazja. Moje odciski palców były na jej talerzu od przystawek, które dzieliliśmy. Nie mogłem udowodnić inaczej, a ława przysięgłych mnie skazała. Rozłączyłem się i położyłem na pryczy. W czwartek po południu myślałem o Alicji. Nie o tamtym wieczorze, ale o czasie przed nim. Spotkanie w kawiarni, jej waniliowe latte z dodatkową pianką. Sposób, w jaki śmiała się z moich okropnych dowcipów. Chodziliśmy ze sobą 2 lata i myślałem, że weźmiemy ślub, ale zaczęliśmy się kłócić o jej byłego, Tomasza, który ciągle do niej pisał. Mówiła, że to nic takiego, ale jej nie wierzyłem. O to właśnie się kłóciliśmy przy kolacji tuż przed jej śmiercią. W czwartek wieczorem usłyszałem dźwięki z kuchni i burczało mi w brzuchu. Nie jadłem od środy. Chciałem być głodny. Piątkowy poranek nadszedł szybko. 12 godzin. Strażnicy byli cichsi niż zwykle. Kapelan wpadł o 8. Chciałby się pan pomodlić? Nie, dziękuję. Wyszedł. 10 C i naczelnik przeszedł obok. Pana posiłek będzie gotowy o 16. Nadeszło południe i zapachy z kuchni zaczęły docierać. Topniejące masło, czosnek, coś pikantnego, od czego ciekła mi ślina. 14. 4 godziny. Myślałem o zadzwonieniu do taty, ale nie rozmawialiśmy od czasu wyroku. Uważał, że jestem winny. 15 i strażnik przyniósł czyste ubrania na egzekucję. Szara koszula, szare spodnie. Przebierze się pan o 17:30. 15:30 i zapachy stały się silniejsze. Bogate masło, pieczony chleb, mój żołądek pusty i bolący. 16 górę. Strażnik pojawił się z przykrytą tacą. Otworzył moją celę i postawił ją na stole. Uniósł przykrycie. Homar był większy, niż sobie wyobrażałem. Jasnoczerwonawy z dwoma masywnymi szczypcami, roztopione masło obok, parujący czosnkowy chleb, pieczone szparagi. 2 godziny. Wykorzystaj je. Usiadłem i podniosłem dziadek do orzechów. Ustawiłem go na pierwszym szczypcach i ścisnąłem. Skorupa pękła. Wziąłem pierwszy kęs i było to wszystko, na co liczyłem. Słodkie, delikatne, rozpływające się w ustach. Zjadłem kolejny kawałek, potem kolejny. Masło ściekało mi po brodzie i było mi wszystko jedno. To było warte czekania 28 lat. Potem moje gardło zaczęło się zamykać. Nie powoli, szybko, jakby ktoś mnie dusił od środka. Próbowałem przełknąć i nie mogłem. Próbowałem oddychać i nic nie przychodziło. Wstałem i moje widzenie pociemniało na brzegach. Próbowałem złapać kraty celi, ale moje ręce nie działały prawidłowo. Uderzyłem mocno o podłogę. Strażnik coś krzyknął. Klucze, biegnące kroki. Drzwi celi się otworzyły. Ktoś mnie przewrócił. Nie widziałem wyraźnie. Nie mogłem w ogóle oddychać. Ostre ukłucie w udo. EpiPen. Nacisk zelżał na tyle, żeby wziąć pół wdechu. Karetka. Ktoś krzyczał. Załadowali mnie na coś, co się szybko poruszało. Syreny. Straciłem przytomność. Kiedy się obudziłem, miałem rurkę w gardle, a doktor Kowalska stała nade mną. Wyciągnęła ją i zakaszlałem gwałtownie. Panie Zawadzki, właśnie przeszedł pan wstrząs anafilaktyczny od skorupiaków. Wciąż łapałem powietrze. Nigdy wcześniej nie jadł pan skorupiaków, prawda? Pokręciłem głową. Dlatego nie ma żadnej dokumentacji alergii w pana aktach. Nigdy pan nie był na nie narażony. Podniosła moją dokumentację medyczną, ale ta reakcja była poważna. Ma pan śmiertelną alergię i zawsze to się mogło zdarzyć. Ktoś z tak silną alergią nie mógłby obchodzić się z proszkiem z krewetek bez natychmiastowej reakcji. Nawet otwarcie pojemnika spowodowałoby objawy. Cofnęła się. Zadzwoniłam do naczelnika 15 minut temu. Złożyli wniosek o wstrzymanie egzekucji. Spojrzałem na zegar ścienny. 18:03. Miałem być martwy 3 minuty temu. Wstrzymanie przyszło o 17:58. 2 minuty przed pana egzekucją. 2 minuty. Śledztwo zostało natychmiast wznowione. Były chłopak Alicji, Tomasz Kowalczyk, pracował w restauracji jako kelner. Miał dostęp do kuchni. Wiedział o jej alergii. Nie mógł zaakceptować, że poszła dalej. Pod przesłuchaniem się przyznał. Włożył krewetki do jej makaronu i pozwolił, żebym ja poniósł konsekwencje. Zwolnili mnie 3 miesiące później. Państwo zapłaciło mi prawie 4 miliony. Nigdy więcej nie próbowałem homara.